Nowy tor ćwiczebny dla strażaków w Bolechowie. Bezpieczna kąpiel tylko na plaży strzeżonej. Śpiący rycerze Królowej Jadwigi, wielkie widowisko w murowanej Goślinie. Więcej potu na ćwiczeniach to mniej krwi na polu walki. Ta wojskowa zasada odnosi się również do strażaków. Dlatego muszą oni mieć najlepsze warunki do ćwiczeń, takie jak w ośrodku szkolenia w Bolechowie. To właśnie tutaj powstał tor ćwiczebny w całości sfinansowany przez powiat poznański.
Dzisiaj jesteśmy w momencie, kiedy to wszystko istnieje i dzisiaj widzimy coś przepięknego, czyli tor przeszkód, tor ćwiczeń dla strażaków. Na to wydaliśmy prawie czterysta tysięcy złotych. Powiem tak, w ciągu ostatnich lat na ten ośrodek powiat poznański wydał prawie dwa miliony sto tysięcy złotych przy sześciuset tysiącach wydatków ze strony Straży Pożarnej. Ale powiedzieliśmy sobie kiedyś w ten sposób, warto to robić, bo jeżeli to jest u nas, to my jesteśmy centrum.
Otwarcie obiektu było okazją do rozegrania Mistrzostw Wielkopolski w dwuboju pożarniczym.
My dzisiaj tutaj rozgrywamy tak zwany dwubój pożarniczy. To jest wspinanie przy użyciu drabiny hakowej na trzecie piętro, jak również pożarniczy tor przeszkód sto metrów. Te dwie konkurencje przydają się na co dzień, to przede wszystkim wysoka sprawność fizyczna, sprawność również ruchowa, sprint i umiejętności, jakie na co dzień przydają się strażakom przy szybkich działaniach ratowniczo-gaśniczych.
W zawodach startowali najlepsi, śrubując wyniki i poprawiając rekordy. Ale ten tor będzie przede wszystkim służył na co dzień szkoleniu strażaków zawodowych i ochotników.
Wielkopolska może być niezmiennie dobra także w sporcie pożarniczym. Stąd też wspólne wysiłki samorządu powiatowego, moje, jeśli chodzi o przeznaczenie pewnych środków z budżetu województwa, Państwowej Straży Pożarnej, na to, żeby powstał taki nowoczesny tor przeszkód w Wielkopolsce dla potrzeb strażaków w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, czyli dla Państwowej Straży Pożarnej i ochotniczych jednostek. To głównie tylko i wyłącznie dlatego, żeby strażacy byli coraz lepsi, coraz sprawniejsi, bo znane jest takie powiedzenie: w zdrowym ciele zdrowy duch.
Pierwsze zawody na nowym torze wygrali strażacy z Komendy Miejskiej w Poznaniu. Puchar starosty poznańskiego zdobył Szymon Woźniak z Kalisza.
Gmina Rokietnica przystąpiła do zintegrowanego transportu publicznego. To oznacza rewolucyjne zmiany w komunikacji. Linie autobusowe są obsługiwane przez dwóch przewoźników, a pasażerowie mogą podróżować po Poznaniu i gminach włączonych do systemu na jeden bilet.
Przede wszystkim tych połączeń jest więcej, a drugi argument to jest cena za bilety, po prostu jest taniej. I to są stosunkowo duże różnice, bo w przypadku ceny to to jest oszczędność, jeżeli ktoś kupował do tej pory dwa miesięczne bilety, a w tej, w tej chwili kupi jeden, to jest ponad sto złotych miesięcznie.
Rozmowy o komunikacyjnej integracji Rokietnicy trwały ponad rok. Najtrudniejsze było pogodzenie interesów i rozkładu jazdy dwóch przewoźników.
Na jeden bilet jeździ się na dwóch gminach, Rokietnica, Poznań, nawet jeszcze dalej. I drugie to są przewoźnicy, że wykorzystuje się tych, którzy funkcjonują w tym obrębie, czyli w naszym przypadku to jest Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne Rokbus. Wspólnie realizują komunikację na liniach. Nie ma, że każdy robi swoją komunikację, tylko są linie, które realizujemy wspólnie.
Zmienia się układ komunikacyjny, przez to więcej naszych autobusów będzie jeździło w ciągu dnia, większe, wymagane jest przez to większe zatrudnienie. Tak więc dla naszej firmy to jest szansa na rozwój.
Początek lipca przyniósł też inne zmiany. Wprowadzenie letniego rozkładu jazdy to nic nowego. Prawdziwą rewolucją jest jednak poznańska elektroniczna karta aglomeracyjna. Tyle nowości jednego dnia wprowadziło niektórych pasażerów w zakłopotanie.
Jeśli pan kogokolwiek zapyta w autobusie, to jeszcze nie wie, jak to funkcjonuje, tylko są informacje na szybach i przypuszczam, że nikt tego nie przeczytał jeszcze do końca. Tak.
Dzisiaj od rana jak tu stoję, to zagubiona byłam, co się tu podziało, bo tyle autobusów było.
Sieciówkę wiadomo, każdy musi mieć i będzie taniej. Jak dla mnie to będzie taniej.
Bardzo kiepsko.
Tak,
<laughs> Dlaczego? No z tymi przesiadkami.
Ja oceniam osobiście bardzo dobrze te zmiany. Jestem w stanie dojechać jednym autobusem do pracy.
W zintegrowanym transporcie publicznym aglomeracji poznańskiej są już gminy Komorniki, Suchy Las, Luboń oraz częściowo Czerwonak i Swarzędz. Lato sprzyja wypoczynkowi nad wodą. W powiecie poznańskim jest kilkanaście kąpielisk i plaż strzeżonych. To miejsca do kąpieli, gdzie o bezpieczeństwo plażowiczów dbają ratownicy W O P R.
Przede wszystkim to patrol i obserwacja, bo to jest najważniejsze, a oprócz patrolu i obserwacji dalej to edukacja i prewencja. Uświadamianie ludziom, jakie jest zagrożenie, bo niestety woda to żywioł, z którym trzeba się liczyć i, i zawsze brać pod uwagę, że różne rzeczy w wodzie na nas mogą czekać.
Niezliczone jeziora, stawy, glinianki, rzeki kuszą do kąpieli w miejscach niestrzeżonych. Bez względu na to, czy nad kąpiącymi czuwa ratownik, należy pamiętać o podstawowych zasadach bezpieczeństwa.
Chodzimy spokojnie do wody, nie w, Wskakujemy rozgrzani. Nie wpychamy też nikogo do wody. Uwaga na skoki, nie skaczemy w miejscach nieprzystosowanych do tego, niebezpiecznych. Ogólnie wejście spokojnie do wody. Uwaga też na wychłodzenie organizmu. Nie przebywamy za długo w tej wodzie. Ma być to wypoczynek, ma być to przyjemność. Jeżeli jest nam zimno, wychodzimy, ubieramy się, odpoczywamy na, na lądzie. No i uwaga na alkohol. Tutaj no, nie wolno łączyć tego, tych dwóch rzeczy.
Groźne dla zdrowia mogą być też żyjące w wodzie bakterie i sinice. Dlatego sanepid systematycznie bada wodę w kąpieliskach. Jak dotąd w powiecie poznańskim nie stwierdzono niebezpiecznych zanieczyszczeń.
A Doliwa stąd wyjeżdża.
To będzie jedno z największych widowisk plenerowych w Polsce. Śpiący rycerze Królowej Jadwigi. Spektakl autorstwa Jacka Kowalskiego przygotowany przez Stowarzyszenie Dzieje.
To jest połączenie kilku legend, podań, baśni z naszego regionu. Pojawia się nieszczęśliwa para zakochanych w karczmie Maruszka, pojawia się napowietrzny jeździec, czarownice. Czyli opowiadamy ludziom baśń o tym, co tutaj ludzie opowiadają i co można czasami w pewnych publikacjach przeczytać.
Stowarzyszenie ma już doświadczenie w wystawianiu takich spektakli. Ten będzie jednak największy.
Od przeszło pół roku blisko dwieście pięćdziesiąt osób czynnie angażuje się w to. Są to między innymi aktorzy, statyści, którzy poświęcają naprawdę wiele czasu na to, żeby, żeby przygotować się do, do tego występu. Ponadto wiele efektów specjalnych.
Nad tymi efektami czuwa cała ekipa, która sprawi, że to będzie niezapomniane widowisko.
Jednym z największych efektów specjalnych będzie ekran LEDowy o powierzchni siedemdziesiąt metrów kwadratowych, na którym animacje będą podkreślały i wzmacniały wrażenie artystyczne.
Podczas spektaklu nie zabraknie też pirotechniki, strzałów, wybuchów i płomieni.
Będziemy robić coś takiego jak ruszta gazowe. Będzie mnóstwo płomieni, będziemy robić efekty właśnie fil, fil, filmowe, takie bardzo spek- spektakularne. Użyjemy około dwustu kilogramów materiałów pirotechnicznych.
Widowisko będzie miało godną oprawę w postaci imprez towarzyszących.
Widzów zapraszamy już od godziny szesnastej. Gwarantujemy na miejscu między innymi średniowieczną wio-, średniowieczną wioskę, y, kawiarenkę, atrakcje dla dzieci. Zapraszamy do Starego Probostwa. Znajduje się ono w pobliżu stacji szynobusu, y, przystanek Murowana Goślina, Zielone Wzgórze. Także bardzo dogodny dojazd zarówno z Poznania, jak i z Wągrowca.
Premiera spektaklu osiemnastego lipca, kolejne przedstawienia dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego lipca.
Starosta poznański Jan Grabkowski wyróżniony nagrodą dwadzieścia pięć lat wolności przez gminę Czerwonak. To miejsce szczególnie bliskie staroście, bo właśnie tutaj zaczynał karierę samorządową.
Dla mnie to jest szczególny dzień i szczególne miejsce, bo w dziewięćdziesiątym roku tutaj z tej gminy brałem udział w pierwszych wyborach samorządowych.
Proszę, druga uczestniczka, jak masz na imię? Natalia i
I to miejsce jest moim miejscem, bo tu wszedłem do pociągu samorządowego, w którym jestem do dzisiaj, czyli całe dwadzieścia cztery lata, ale to prawie dwadzieścia pięć, ja jestem takim produktem wolności.
Justyna. Start! Szybciej, szybciej, szybciej. Ten mały? Dobrze. I takiego małego jeszcze jednego chłopaka poprosimy. Najmniejszy. I stop.
Uroczystość miała miejsce podczas Dni Gminy Czerwonak. Pamiątkowe pióra i grawertony dostały osoby zaangażowane w przemiany społeczne lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych.
To jest podziękowanie tym kolegom i koleżankom, którzy od osiemdziesiątego roku już udzielali się, czyli przygotowali ten nasz wejście do naszej wolności i także tym chcemy dzisiaj podziękować, którzy od dziewięćdziesiątego roku działali już tutaj w strukturach Urzędu Gminy.
Jeszcze jeden. Dwóch chłopaków. Ten mały i, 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 i ten mały. Proszę. Już. Jak masz na imię? Tomek? Tomek. Tomek i?
Gmina Czerwonak jest jedną z dwudziestu pięciu w Polsce, które dostały od prezydenta Bronisława Komorowskiego Dąb Wolności. Drzewo zostało posadzone na osiedlu leśnym w Koziegłowach. Dziewicza Góra, najwyższe wzniesienie w Puszczy Zielonce. Doskonałe miejsce na letnią wycieczkę, położone zaledwie kilkanaście kilometrów od centrum Poznania.
Jest to najwyższy masyw, znaczy najwyższy w okolicy Poznania, jeżeli chodzi o górę, na której mamy dostrzegalnię przeciwpożarową, poniżej taras widokowy, z którego widzimy praktycznie całą panoramę miasta Poznania, sięgając aż pod murowaną Goślinę, jeżeli chodzi o kompleks leśny. Ponadto Puszcza Zielonka zaprasza również kwestią ilością szlaków turystycznych i krajobrazowych.
Szlaki piesze, rowerowe, ścieżki dydaktyczne, niezapomniane widoki i możliwość spotkania z leśną zwierzyną. Przed, po lub w trakcie wyprawy warto zatrzymać się u stóp góry w Dziewiczej Bazie.
To dobre miejsce, aby zacząć wędrówkę w Puszczę Zielonkę. Jest tutaj miejsce parkingowe, można spokojnie wypić kawę, zjeść ciastko. Dzieci mogą się tutaj zabawić na naszym placu zabaw. Jest ścieżka dydaktyczna, labirynt, huśtawki, zjeżdżalnie.
To dobry punkt na dłuższy wypad do Parku Krajobrazowego Puszcza Zielonka, jednego z najciekawszych miejsc w powiecie poznańskim.